Nowe standardy opieki okołoporodowej weszły w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dotyczą one organizacji opieki okołoporodowej. To ważny dokument, który reguluje procedury związane z opieką nad ciężarną, prowadzeniem porodu fizjologicznego oraz opieką nad mamą i noworodkiem. Głównym celem zmian jest zapewnienie bezpieczeństwa oraz utrzymanie dobrego stanu zdrowia matki i dziecka. Standard wyznacza sposób organizacji opieki zdrowotnej w podmiotach wykonujących działalność leczniczą, udzielających świadczeń w zakresie opieki okołoporodowej, to jest w przebiegu ciąży, porodu, połogu i opieki nad noworodkiem, a także zasad pracy personelu w przypadkach szczególnie trudnych dla kobiet i ich rodzin, takich jak poronienie, urodzenie martwego lub ciężko chorego dziecka. Należy wskazać, że zgodnie z nowymi standardami przyszła mama może wybrać, gdzie i u kogo chce prowadzić ciążę. To czy będzie to lekarz, czy położna. Pierwsza wizyta u wybranej przez kobietę osoby powinna odbyć się do dziesiątego tygodnia ciąży. Zgodnie z przepisami przyszła mama do momentu rozwiązania powinna odbyć około dziesięciu wizyt, chyba że zajdzie indywidualna potrzeba częstszych konsultacji. W ciąży obowiązkowo przeprowadza się trzy badania U S G. Pierwsze pomiędzy jedenastym a czternastym tygodniem ciąży, kolejne pomiędzy osiemnastym a dwudziestym drugim tygodniem ciąży i trzecie między dwudziestym siódmym i trzydziestym drugim tygodniem ciąży. W nowych przepisach zniesiono obowiązek hospitalizacji ciężarnych po czterdziestym pierwszym tygodniu. W chwili obecnej, po czterdziestym tygodniu, zalecane jest częste monitorowanie stanu płodu i ciężarnej za pomocą K T G i U S G. Może się to jednak odbyć w warunkach ambulatoryjnych. Przyjmuje się jednak, że ciąża powinna zostać rozwiązana przed upływem czterdziestego drugiego tygodnia. Nowe standardy zapewniają również monitoring zdrowia psychicznego przyszłej mamy w celu zminimalizowania wystąpienia depresji poporodowej. Lekarz lub położna będą mieli obowiązek zaproponować badanie i ewentualnie skierować kobietę do odpowiedniego specjalisty. To bardzo ważny zapis, ponieważ wiele kobiet przeżywa depresję, lecz boi się o tym mówić i cierpi w milczeniu. Dzięki temu zapisowi stan emocjonalny młodej mamy stanie się tematem rozmowy. Położono również nacisk na edukację przedporodową. Pomiędzy dwudziestym pierwszym a dwudziestym szóstym tygodniem przyszła mama powinna wybrać położną środowiskową, która będzie odpowiedzialna za przygotowanie jej do porodu oraz opieką nad nią i dzieckiem w czasie połogu. W czasie ciąży przyszła mama powinna przygotować plan porodu.
Najlepiej zrobić to przy współudziale położnej środowiskowej. Dokument ten powinien uwzględniać potrzeby i oczekiwania ciężarnej, między innymi sposoby łagodzenia bólu, preferowane pozycje, obecność osoby bliskiej. Zaznaczyć trzeba, że przyszła mama ma prawo do wybora, wyboru miejsca porodu. Zmieniły się również przepisy dotyczące samego porodu. Rodząca ma prawo do poszanowania jej godności i intymności. Powinna otrzymać wyczerpującą informację o dostępnych metodach łagodzenia bólu, w tym niefarmakologicznych i farmakologicznych, omówienie planu porodu oraz udzielenie odpowiedzi na zadane przez nią pytania. Pamiętajmy, aby zadawać pytania personelowi medycznemu o wszystko, co budzi nasze wątpliwości. Rodząca ma prawo do obecności osoby bliskiej, którą to ona sama ma prawo wskazać. Podczas porodu kobieta rodząca będzie mogła spożywać posiłki, oczywiście za zgodą osoby sprawującej opiekę. Należy zaznaczyć, że w czasie porodu rodząca ma prawo do aktywności, a także przyjmowania wygodnych dla niej pozycji. Personel przed każdym zabiegiem medycznym jest zobligowany do zapytania rodzącej o zgodę. Pamiętajmy, że na wszystkie czynności związane z porodem zgoda musi być wyrażona świadomie. Po narodzinach dziecka bardzo ważny jest kontakt skóra do skóry. Jeśli stan matki i dziecka na to pozwala, noworodek powinien zostać położony na mamie w kontakcie skóra do skóry na dwie godziny. Ocena stanu dziecka, czyli Apgar, powinna odbywać się na brzuchu mamy. W trakcie kontaktu skóra do skóry mama powinna zostać zachęcona do zainicjowania karmienia. W ciągu pierwszych dwunastu godzin życia dziecko powinno zostać poddane dokładnemu badaniu przez lekarza pediatrę lub neonatologa oraz otrzymać stosowne witaminy i szczepienia, w tym wykonanie badań przesiewowych w kierunku fenyloketonurii, mukowiscydozy, wrodzonej niedoczynności tarczycy, badanie słuchu oraz badanie pulsometrem. Pamiętajmy, jako rodzic masz prawo być obecna przy wykonywaniu zabiegów Twojemu dziecku, jeśli personel medyczny wyrazi na to zgodę. Niektóre z zabiegów mogą odbywać się w ramionach mamy. W okresie noworodkowym należy zapewnić warunki prawidłowej laktacji i odżywiania noworodka przez dostarczenie matce, przez położną, wyczerpującej informacji na temat karmienia piersią. W projekcie został zatwierdzony zapis, że tylko lekarz będzie mógł zlecić podawanie noworodkowi mieszanki, gdy uzna, że jest to niezbędne. By realnie wspomóc matki, szpital będzie miał obowiązek zapewnić pacjentkom dostęp do laktatora, jak i wspomóc je, prezentując procedury przystawiania dziecka do piersi. Do czterdziestu ośmiu godzin od wypisu ze szpitala w domu świeżo upieczonej mamy powinna zjawić się położna środowiskowa. Ta, która została wybrana między dwudziestym pierwszym a dwudziestym szóstym tygodniem ciąży.
Nowe standardy przewidują minimum cztery wizyty patronażowe. Obowiązkiem położnej jest wsparcie mamy w karmieniu piersią, udzielanie wyczerpującej informacji, rozwiewanie wątpliwości oraz pomoc w pielęgnacji noworodka. Należy pamiętać, że rodzice są współdecydentami w opiece zdrowotnej nad dzieckiem, zarówno w przypadku podejmowanych wobec niego działań profilaktycznych, jak i leczniczych, a w przypadkach spornych niezbędny staje się spokój i konstruktywny dialog obojga stron. Znajomość przepisów, jak i rzetelne stosowanie ich w praktyce medycznej pozwoli na zagwarantowanie Wam, przyszłym mamom i Waszym dzieciom większego komfortu i jakości udzielanych świadczeń zdrowotnych. Jeśli chcą Państwo uzyskać więcej informacji o standardach opieki okołoporodowej, można skontaktować się z Biurem Rzecznika Praw Pacjenta za pośrednictwem bezpłatnej infolinii pod numerem osiemset sto dziewięćdziesiąt pięćset dziewięćdziesiąt, czynnym od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do osiemnastej.